Hej ludzie, tutaj StereOwca i dlaczego ja nagrywam, bo skoro jest noc? Dlatego nagrywam, bo dzisiaj zrobimy sobie taką kopalnię. No, zrobimy sobie kopalnię i mam nadzieję, że będzie mnie troszeczkę lepiej słychać, gdyż jestem bardziej oddalony od mikrofonu i nie powinny, nie powinno być słyszalne takie moje wydechy, że tak powiem. Zobaczymy zresztą później i mam nadzieję, że jakość tego materiału będzie też lepsza niż poprzednie, gdyż wreszcie się nauczyłem, jak zrobić film siedemset dwadzieścia p w Adobe Premiere. Przedtem mi jakoś nie wychodziło, mimo iż tam nawet wpisywałem tysiąc dwieście osiemdziesiąt na siedemset dwadzieścia, to jakoś strasznie rozciąg-, rozciągnięty był ten obraz. Ale dobra. Um, niestety tutaj jest wszędzie żwir. Mm, muszę sobie skądś e, załatwić podkładkę pod myszkę, bo mam na samym e, biurku. Ale dobra. Drogi gravelu, czy nie możesz iść e, pownerwiać ludzi gdzie indziej? Dlaczego musiałeś sobie wybrać na cel akurat mnie? Ja zrobię może trochę... E, znaczy drugą łopatę. Okej. Cholera, nie gravel. No! I jeszcze ty. Tak. Zdradzasz mnie. Jak mogłaś? Nie. Idź stąd. Idź. Idź. No. O. Dobra. Głupia owca.
No wiem, że mnie kochasz, ale... No ale... Potrzebuję tu trochę miejsca, dobrze? Chyba się nie rozumiemy. Bardzo cię proszę, żebyś stąd odeszła w przeciągu um, najlepiej kilku sekund. Dziękuję. Jakbyś jeszcze mogła tak nie beczyć cały czas, dobrze? Hmm? Hmm? Czego ja od niej wymagam? Dobra, poszła sobie. Ja dla niej będę musiał jakąś zagrodę chyba zrobić. Właściwie to ja zrobię już teraz taką prowizoryczną. Hmm. Albo, albo nie, to może zostawię. Potem będziesz miała zagrodę na polu, więc się teraz nie, nie denerwuj. Tak będzie na mnie przeklinać teraz przez cały odcinek. Hmm. Dzięki. Ja zawsze wiedziałem, że będę miał w niej poparcie. Kilof mi się już kończy. Właśnie. Hmm. W ogóle, który to jest poziom? sześćdziesiąty, no to jeszcze w dół. I to dużo w dół. Przydałoby się teoretycznie gdzieś tak koło piętnastego. Bo tam jest największe prawdopodobieństwo, że będą tam diamenty.
Okej, coś słyszę. Czyżby jakaś jaskinia? Zresztą zaraz zobaczymy, co ja tam słyszałem. I mam nadzieję, że... Fuck! O fuck! O fuck! Skąd to się tu... What the fuck? Mam przesrane. Ale skąd to się tu wzięło? The fuck? What? Eee, dobra. To było dziwne. To było bardzo dziwne. O, cholera. Skąd to się tu wzięło? Myślałem, że to tylko w twierdzach takie coś. No ale dobra. Cholera jasna, tego bym się nigdy nie spodziewał, szczerze mówiąc. Pójdę po coś do żarcia może. O ile coś mam. A raczej nie mam. Nie mam, dobra. Trudno już. A właściwie to... Ha. Żeby ona już nie czuła się taka... Taka no nie wiadomo jaka. No. Masz piękną zagrodę i nie marudź. Hmm. W ogóle to nie ma tematów na żadną rozmowę. Jakbym chociaż był w, z kimś na konwersacji sky-, skype'owej. A. Ale cóż, nikt mnie nie lubi. Raczej ja nikogo nie lubię, ale dobra. Właściwie zobaczę, kto tu jest na Skype'ie. Niech ciekawy.
W ogóle tak może wam powiem, jakich youtuberów mam na Skype'ie. Tak, tak po prostu z nudów. No to tak. Jest... O po kolei idę od góry. Black M K M C. On tam prowadzi jakieś tam vlogi, robi na swoim kanale. Ale cóż, on często usuwa filmy. Więc nawet już nie wiem, co on tam ma. Dobra, e, dalej. Surich Buncher. On <laughs> powiedział, że coś nagrywa, będzie nagrywał od piątego stycznia. Dobra. Kolejna osoba, Drapkac. No właściwie to on chyba Minecrafta nagrywa, nie wiem. Powiem, że się nie przyglądałem. Dobra, zrobimy dłuższy, dłuższy odcinek. Zrobię zagrodę. Nie tak, cholera. No już, już, dobra. Mm, kolejna osoba. Cóż, teoretycznie mam Blowa, ale to jest to konto dla widzów, wiecie. Dobra, e, dalej Erylat jest. Nie jestem pewien, czy on ma taki nick też na e, YouTubie, ale na Skype'ie to Erylat i ja tak do niego mówię też, więc e, powiedzmy, że to Erylat. No. Dalej, kto tu jest dalej? Mm. E, Gameboy cztery dziewięć dziewięć, e, Gospowlog, e, Kadzwis. Mm, dalej, dalej. Jezu święty, jaki on miał nick na... Spray. Pamiętam, że coś ze spray. <laughs> Tylko tyle, jeśli to oglądasz, co mimo wszystko wątpię, to sorry, ale naprawdę nie pamiętam. Mm. Dalej, kogo jeszcze mam? To jest jakiś typek, nie wiem kto to jest. I Detusia. Tak, i tyle. Z youtuberów. Jeśli chcecie, to to możecie mnie zapraszać na Skype'ie. Ja najprawdopodobniej będę was akceptował. Chyba że coś naprawdę by musiało się stać, że nie wiadomo ile by was było. No ale tak, my tutaj mówimy o jakiejś realnej liczbie dla mnie. Więc możecie mnie zapraszać, dam wam Skype'a ja w opisie. W ogóle to jest też w opisie kanału.
No i dobra. To tyle jeśli chodzi o Skype'a. Założyłem sobie też Twittera właśnie przed chwilą. Z... Więc zapraszam do śledzenia mnie. Oraz jest też mój fansite na Facebooku. Wszystkie linki są w opisie. No oraz jest też jeszcze link do Aska, jeśli chcielibyście się mnie o coś zapytać, na przykład typu kiedy, kiedy Minecraft i tak dalej. Nie, dobra, tak na serio to nie pytajcie kiedy Minecraft. Ja zawsze nagrywam wtedy, kiedy mam ochotę, bo filmy, które, które nagrywam, kiedy nie mam ochoty, kiedy nie chce mi się żyć kompletnie, to one po prostu nie mają sensu, bo wyglądają masakrycznie. Dobra, w ogóle to zrobiłem taki temat bardziej na audiologa albo na vloga, ale, ale trudno, o czymś trzeba gadać. Dobra, myślę, że taka przestrzeń jej wystarczy. Okej, mam jeden niepotrzebny płotek niestety, ale... Hmm, może mi się kiedyś przyda do czegoś, chociaż wątpię. Teraz będę musiał jakoś wykminić, jak ją tam dopchać. Zrobię jeszcze furtkę. A właściwie to cztery wystarczą. Cicho. Mój komputer się nie odzywa. Znaczy, mój komputer się odzywa niestety. A ja akurat tego nie chcę. Dobra, furtka działa. To będę musiał załatać. To właściwie zrobię to może już teraz. Okej. Okej, chodź, chodź. Chodź, kochana. Ja jej może drzwi roz... rozpieprzę, bo nie jestem pewien, czy ona przejdzie. No nie do tyłu, tylko tam. Dlaczego ja cię muszę posuwać, żebyś ty mogła wyjść z domu? No idź, idź, idź. A pewnie furtkę też będę musiał rozpieprzyć, co?
Nie, tylko spróbuj mi się nie zmieścić, no. No nie, nie idź, nie idź, nigdzie mi to nie idź. Albo zrobię trik. Tam, to tam. Okej. Cóż, jak widać dało się tylko metodą, metodą dla mnie brutalną, ale cóż. To już nie moja wina. Troszeczkę nasion pozbieram i zrobię może później jakąś farmę. To właściwie to jaka jest pora dnia. No powoli się zbliża już noc. Tak jak mówiłem, ten odcinek będzie dłuższy. A dlaczego? Bo mam ochotę. Właściwie to jest takie, takie ciekawe dosyć, że od razu jak zrobiłem konto, to bez kompletnie niczego YouTube pozwolił mi wysyłać filmy trwające dłużej niż piętnaście minut. A to jest dla mnie bardzo dziwne. Dobra. Jakby co, na razie owiec nie będę w ogóle zabijał, ani nic, w ogóle nie będę owiec zabijał. Mm, tylko czekam, aż będę miał żelazo, żeby móc je ostrzyć, ostrzyc i zrobić sobie łóżko. Tak, łóżko, to czego pragnę. Się wyspać porządnie i właściwie to w ogóle pójść spać, bo ja tutaj od jakichś trzech nocy w ogóle nie śpię. Minecraftowych oczywiście. Okej. Więc tam, gdzie zakończyłem odcinek poprzednio, tak i zakończę tym razem. Chociaż jest jeszcze trochę czasu, to jeszcze troszeczkę nasion pozbieram. Okej. Jeśli byś, jeśli są jakieś tematy, które chcielibyście, żebym na przykład poruszył w następnym odcinku albo coś, no to tam piszcie też. Piszcie. No. A tak w ogóle to... To, to, to. Hmm. Było parę propozycji już y, odnośnie e, gry, z której miałbym nagrywać. Był Battlefield trójka, Darksiders i coś jeszcze, ale sobie nie przypomnę.
Ha. No dobra, nieważne. W każdym razie Battlefield możliwe, że się pojawi. Prawdopodobnie się pojawi. Mm. No i to by było na tyle. Tak. To już koniec, tak więc trzymajcie się i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Na razie.